Cześć ludziska, ja jestem Roksek, a w tym odcinku pokażę wam, jak zdobyć kolejne jajko. Jest to jajko akurat na, na grze SharkBite. Więc no bardzo ciekawe, bardzo ładnie mi się podoba. Nie wiem, ja sobie was dajmy tą łódź. I okej, musimy znaleźć ogólnie taki klucz, który będzie na takim jakby kole ratunkowym. Tak jak macie tutaj. No i potem sobie przejść tutaj do, tutaj do tego właśnie pomieszczenia. Więc no ja idę szukać. No i widzimy się, jak znajdę za chwilę. Aha, okej, ogarniam. Ten rekin ma to za sobą, więc muszę po prostu po rekina płynąć. I dobra, ogólnie nie wiem, co się z rekinem dzieje, ale ma to chyba gdzieś. Albo są takie lagi. Więc nie wiem, ja po to skaczę, ja po to skaczę, może mi się uda. O, udało mi się, dobra, mam to. Więc nie wiem, czy teraz mam przegrać, czy być w lobby? Nie wiem, spróbuję może przegrać, zabić. Albo zabijmy go, o. Też dobry pomysł, dobra. On, on chyba ma jakieś lagi, więc spoko, więc możemy go zabić spokojnie. No i fajnie, rekin ustrzelony, zabity. Więc łatwo, lecimy teraz do lobby, jak widzicie, mamy taki klucz tutaj. Okej, tam gierka, nic z tą gierką. Idziemy sobie teraz tutaj na to. To się powinno otworzyć i wbijamy. I co my tutaj mamy? Głowę mamy, więc bierzemy. No i mamy to. Fajnie, dziękuję. Widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach. Nie zapominajcie o subiku, łapce w górę, bo serio się staram, żeby to wszystko zdobyć. No i elo!